Jestem już normalnie na serwerze, dalej z nim. I dzisiaj mam pomysł, gdzie go zaprowadzić. Dobra. Ej, gdzie jesteś? Kosmita Juju, gdzie jesteś?
Nigdzie.
Chodź tam koło swojego ala domku.
Ale czyli ja.
Czyli do mojego chodź.
Twojego domu? Po co?
No chodź koło, proszę, dawaj.
Dobra. Ale wiesz, że ja mam kreatywę, więc to i tak mi nic nie zmieni. No co? Ładnie wygląda, prawda?
No ładnie, bardzo ładnie. Chodź za mną.
Gdzie idziemy?
Chodź do fajnego miejsca.
Gdzie?
No to chodź za mną, to ci pokażę, spodoba się. Dobra, jest.
Tutaj.
No, podpatrz się pod siebie. Tutaj, o.
Gdzie, gdzie? Tu?
No to będzie ty...
Tu?
Nie, tutaj, tutaj. I tutaj będzie tyle fajnych bloków. Tutaj, tutaj bardziej, tu.
Taki? A, a, a.
No to, no jeszcze raz, czekaj, bo... Um, czekaj, bo źle cię zaprowadziłem. Daj tego dziwka. Złe miejsce cię.
Wow!
Złe, złe miejsce cię zaprowadziłem.
Co ty tutaj zrobiłeś?
To jest taki błąd. Dobra, odejdź.
Czekaj. Mam tam kop kopać się?
Nie, odejdź. Tutaj się kop, tu.
Dobra.
Nie wiem, czy to tu.
A, no, a, co to jest?
Jest!
Co to jest?
Tam bądź.
Co to?
Tam bądź, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Jest, chyba on ginie. Nie wiem.
To już drugi. Proszę, uratuj mnie! Co ty mi zrobiłeś? Co ty mi zrobiłeś?
Dobrze. Tam masz wyjść.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Gdzie ty możesz się?
Nie panuję nad sobą. A, zostaw mnie, nie bij mnie, proszę.
A ja cię nie biję!
Bi... Je, eee.
Prowadź mi jest. Co ty mi zrobiłeś? Co ty mi robisz? Ała! Nie boli. W ogóle zauważyłeś w ogóle, że ty nie masz e, klaty? Szerefa zjesz.
O kurde, teraz jest. Na duelkach się trafię. Dobra, nie wiem, czy się...
Ała, ała. Dostaję. Gdzie jestem? Co za woda?
Mm.
Aaa! Duszę się! Proszę! Proszę! Zostaw mnie!
Mm.
A!
Tak. Mm. Nie!
A! To się! Nie ma powietrza. Nie ma powietrza. Mam mało bąbel.
Marek Spisy.
Ała, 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 ała. Wydostać się stąd. O, o, o. Ojeju, udało mi się. Ojej. Nie używaj na mnie mikstury, to nic nie da. Jeszcze z tobą wygram. Co to jest? Co to jest? Dalsze, dalsze zo. Co to jest? A! Co ty zrobiłeś?
Tu masz.
Nie, tu. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twoje miejsce. Tu.
Gin!
Tu. Tu. Tu jest twoje miejsce. Pada mi. A! Nie!
Tak, widzowie.
Padł mi hełm! Nie bij mnie! Proszę! Proszę! Eee. Dawaj, zabijaj! Zabijaj go! Dawaj, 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 go zabijaj! Biło! Dodaj, dodaj.
O!
Dawaj tą wodę.
I zaraz,
Nie, nogi mi padają. A!
i zaraz wszystko padnie.
Nie bij mnie. Nie bij mnie. Zostaw mnie. Padają mi serca! Pomocy! O, o. To mnie boli!
Widzowie, wszystko mi pada.
Jeszcze mam swoje diamentowe rzeczy. Pamiętaj jeszcze, że mam diamentowe rzeczy. Gdzie jesteś? Dawaj, chodź na dwa leva.
Już prawie to zaraz wszystko padnie. To zaraz to padnie. To tak nie ma.
Zaraz mi padną. Zostanie mi sama klata. Jak mi zostanie sama klata i jeszcze sama sam, jeszcze klata mi padnie, to
No gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
koło twojego zamku.
Gdzie jesteś?
Chodź tu, chodź tu.
Widzowie.
Nogi mi padają. Nie, padły mi nogi.
Widzowie, nie ma spawn pointa. Ej, tepnij mnie do ciebie, proszę.
Nie, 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 znaczy nie.
Ale mi już, ale mi już miecz spadł.
Nie.
Proszę.
Proszę.
No to się odrodź. Gdzie jest?
Jestem na jakichś drzewach.
Dobra, to.
O, o, nie, nie rób mi nic, proszę.
Co?
Nie, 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 proszę.
Zobacz na mnie. Mi też już rzeczy padają. Zabrałeś mi połowę w ogóle całej zbroi, zobacz. Zostało mi tylko diamentowe.
Daj proszę mi gdzieś spawn pointa.
No to sobie idź po spawn pointa.
O. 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 Nie bij go. To co się stało?
Tak mnie mocno walnąłeś. Straciłem prawie całą zbrojkę przez te walnięcie. Czuję, że moja zbrojka pada. Serce! Moja zbrojka jest na nie. Nie mogę bić! Nie mogę bić! Już straciłem serce.
Już tylko klata mi została.
Nie bij mnie, nawet straciłem już mnie.
To daj mi Wojtka, potem cię przestanę bić. Potem cię właśnie przestanę bić.
Dobra, masz.
Ja się dalej. Bij.
Oddam ci Wojtka, mnie nie bij.
Oddawaj.
Nie bij mnie.
Nie.
Dawaj, bij go! Dawaj! Ja, co ty robisz? Nie posłuchałeś się. Co tu robisz?
Mam już czerwono, czerwono, czerwono na klacie. Co ty robisz?
Wojtek, uratuję cię!
Weź z nim!
Wojtek, Wojtek, znasz jakiś punkt, który, w którym najbardziej boli i w którym się najbardziej niszczy?
Najbardziej w klatę.
Dobra, nie, walę w klatę.
Zostaw mnie!
Klatę. Klatę. O, o masz w klatę.
Szybko uciekać. A, boli mnie. Moja noga. A,
Gin, gin.
no, mnie boli. Ała, ała. No, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uratuj klatę.
O.
Zostaw mnie, zostaw mnie. Proszę, nic już nie zrobię.
Zostawię ci, ale oddaj mi twój totem.
Okej. Dobra. Okej.
Hmm?
O, o,
Jest?
ła, ła, ła. Tracę zbroję! Szmat mega mało! Ała!
Bij klatę, Wojtek. Wejdź go tam, bij tam w środku.
Mam praktycznie zero na klacie.
Wojtek, słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę, dawaj go, on ma już zero na klacie.
Bij, bij go też od środka, bij go też od środka.
Aaaa! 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 Trzymaj to siuno! Nie będę cię już bił! Nie kręć mnie!
Gin. Giniesz albo dawaj operatora.
Dobra, dam ci operatora. Ach, nie mogę.
Musisz. Dawaj operatora.
Nigdy.
Wojtek, bij go od środka, żeby wszystko stracił.
Aaaa!
Wojtek, to wszystko dla ciebie robię.
O! O! Czemu się zrobiło nagle jasno? Ua! Coś ty zrobił? Tracę powoli. Mam tylko dwa totemy.
Wojtek, bij go, bij go od środka, proszę cię.
A! Zostawiam moją głowę. Robi to. Tylko jego ciągle. Czekaj.
Wojtek, dam ra- wierz, radę.
No, nie, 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 nie.
Bij go.
Ała.
Jest!
Ała!
Zginął. Zginął, widzowie. Chyba go pokonał. Jestem sam na serwerze. Wojtek?
O? Co?
Wojtek, gdzie jesteś?
Co? Ja?
No?
Ja jestem w jakimś dziwnym miejscu.
Gdzie?
Jestem gdzieś koło mojego domu chyba.
A pamiętasz, co się działo, czy nie?
Mm, nie. W ogóle
Wojtek, Wojtek, Wojtek!
jakimś cudem w ogóle mam kreatywa, nie, nie mam praktycznie w ogóle itemków, mam jedynie zbrojkę jakąś.
Widzisz, co się stało ze mną? Ja dla ciebie się poświęciłem, żeby cię uratować.
Co ty gadasz?
Wiesz, co się stało?
Co?
Pokonałem kosmitę Juju!
<laughs> To było twoje dziecko. To było twoje dziecko. Po co pokonałeś swoje dziecko?
<laughs> Bo, bo zapomniałem, że to moje dziecko mnie zaczął bić.
A bij mnie. Czemu w ogóle mam kreatywa?
No właśnie nie wiem, czemu ty masz creative'a.
A może, może przez to, że e, ten, że on miał taką moc kreatywa.
Jak ty byłeś w jego brzuchu i gadałeś do mnie i go niszczyłeś ze mną.
A no pamiętam już.
A jak tam było?
Dosłownie była jakaś pustka i ta, taka, czerwo, taka czarna twarz z czerwonymi oczami.
A widziałeś, co się tam dzieje?
Przez tylko brzuch.
Ale widziałeś, co się dzieje, tak?
Nie do końca widziałem, naj, najwięcej co widziałem trawę, ale też widziałem ciebie. W ogóle co jest? Mam kreatywa.
No tak.
Żywność i napoje, walka, narzędzia i przybory, środki budowlane.
Uff.
Wow.
Ja, ja wiesz, ile z tobą walczyłem. Ja, ja myślałam, że ty już nigdy nie wrócisz, że w ogóle już nigdy.
A wiesz, czego jeszcze dawno nie robiłem? Tego!
No nie bij, Wojtek!
<laughs>
Ej, tak gdzie ty jesteś?
Przed twoim domkiem. Znaczy idę przed twoim domkiem.
Bo no bo właśnie wi, wi, widziałeś, co on odwalał?
Czemu ty masz tak czerwono? Ja ci to naprawię.
To naprawdę. Dobra, dobra, widzowie, ja się z wami żegnam.
Jestem przy twoim domku.
To naprawdę było stresujące z tym niszczeniem go.